Dziś przedostatni piątek Wielkiego Postu, więc czas na przedostatniego świętego. Tyle, że niekoniecznie, bo gdzieś poprzedni nam się zagubił, więc będzie nadrobiony w przyszłym tygodniu. Ale dzisiaj święty, który akurat bardzo wpasowuje się w tą właśnie konkretną datę, czyli Saba Got, zwany również jako Sawa Gocki, którego wspomnienie w naszym kościele rzymskokatolickim przypada na 12 kwietnia, czyli już jutro, w sobotę. Jest to rocznica jego męczeńskiej śmierci. Saba Got, jak sama nazwa wskazuje, był z pochodzenia Germaninem, należał do plemienia Gotów, Wizygotów. Urodził się w wiosce przy rzece Buzau na Wołoszczyźnie w 334 roku. Został chrześcijaninem jako nastolatek i służył w lokalnym kościele u boku księdza Sansali. Saba wyróżniał się pokorą i czystością. Czystością w tym stopniu, że nawet nie rozmawiał z kobietami oprócz naprawdę bardzo wyjątkowych sytuacji, kiedy ta rozmowa była konieczna. Skupiał się w zasadzie tylko na chwaleniu Chrystusa, zarówno wśród innych, jak i wewnątrz siebie, gdyż często zdarzało mu się całe noce spędzać na modlitwie. Nie lubił ziemskich rzeczy, nie był zwolennikiem materializmu, gardził w zasadzie pieniędzmi używających tylko również do koniecznych rzeczy, skupiał się jedynie na chwale Bożej i widział tylko koniec swojej drogi, czyli przejście do życia wiecznego jako jedyny cel w swoim życiu doczesnym. No i tak to sobie trwało do czasu, kiedy to król wizygocki Atanaryk nie zdecydował się na prześladowania chrześcijan na swoim terytorium, bo w swoim państwie to za dużo powiedziane. Doszło do pierwszych prześladowań w 370 roku i wtedy do mieściny, którą zamieszkiwał Saba, przybyli ludzie lokalnego władyki. Tam nakazali wszystkim mieszkańcom zjeść mięso, które było poświęcone bogom pogańskim, na to, żeby właśnie pokazać ich przynależność do starej wiary. Niektórzy mieszkańcy miasta, ci bardziej wpływowi, że tak powiem, mieli znajomych lub członków rodziny, którzy należeli do tej mniejszości gminy chrześcijańskiej i zapłacili oni żołnierzom tego lokalnego władyki, aby podmienili oni to mięso, które było złożone w ofierze bogom, na zwykłe mięso, które w ofierze złożone nie było. Po to właśnie, żeby chronić swoich bliskich chrześcijan. Mimo tego Sawa odmówił zjedzenia tego mięsa, za co został przez mieszkańców wygnany. Być może była to kwestia pokazowa, tak, przed ludźmi lokalnego władyki, że Dobra, ty tu nie chcesz się z nami pogodzić, żyć normalnie, to my cię wyganiamy z miasta, idź i żyj nie wiadomo gdzie. Bo też Saba szybko do swojego miasta powrócił. W 371 roku w mieścinie pojawia się nowy oficer z nowymi prześladowaniami, tym razem przysłanym przez samego króla Atanaryka. I każe on przysiąc mieszkańcom miasta, że nie ma wśród nich chrześcijan. I oni chcieli to zrobić, chroniąc swoich chrześcijan, ale wtedy wystąpił Saba przed danego oficera i powiedział: niech nikt nie przysięga za mnie, ja jestem chrześcijaninem. Inni byli ukryci, mieszkańcy przyrzekli, no to nie ma u nas żadnych chrześcijan oprócz jednego. No i później na drugi dzień Saba został wezwany przed oficera, zresztą stawił się bardzo chętnie. No ten oficer się pyta, no dobra, no to jaki tu masz majątek, nie? Co ty możesz tu zrobić? A on w sumie to ma tylko to, co ma na plecach, to ubranie i nic więcej. No to oficer machnął ręką, z ciebie to żadnego pożytku ani zagrożenia nie będzie, nie? Wariat jesteś, zostawiamy cię w spokoju. No i za kilka miesięcy, wiosną 372 roku, pojawia się inny lokalny władyka, czy tam oficer Atanaryka, Ataridus. Dochodzi do porwania i Saby, i księdza Sansali. Są oni bici, torturowani. Po paru dniach ponownie oferuje im spożycie tego pogańskiego mięsa. Saba odmawia i w nocy jest on uratowany przez pewną mieszkającą nieopodal kobietę. Ci żołnierze zatrzymali się przy jakiejś wiosce tam i ona rozcięła jego węzły i pozwoliła mu uciec, ale on nie chciał uciekać. Zamiast tego siedział <laughs> całą noc z nią w domu i pomagał jej przygotować jedzenie dla jej rodziny na kolejny dzień. No a rano Ataridus wydał na niego w takim razie wyrok śmierci. No, że skoro nie chcesz przyjąć tego mięsa, jesteś uparty, zostajesz przy swoim, no to nie macie co trzymać. Kazał swoim ludziom zaprowadzić go nad rzekę Muzajos i tam mieli go oni utopić. Oczywiście ci żołnierze, którzy już nie byli pod okiem swojego przełożonego, swojego dowódcy, chcieli Sabę wypuścić, no bo mówię, no po co będziemy wariata zabijać, nie? On jest nieszkodliwy, niewinny, w sumie nic nie zrobił, nie? No bo przecież wbrew pozorom żołnierze, nawet w czasach antyku czy średniowiecza, nie są skłonni zabijać ludzi, czy wykonywać egzekucje. No a zwłaszcza, że jak nie ma przy nich oficera, to już w ogóle. Przecież nikt się o tym nie dowie, nie? Po co mordować bez potrzeby? Ale byli zachęcani przez samego Sawę, który mówił, że nie no chłopaki, słuchajcie, po co tutaj jakieś pierdolety opowiadacie? Macie rozkaz, to macie go wykonać. Ja i tak chcę to zrobić, tak, chcę, żebyście to zrobili, bo tam na drugim brzegu rzeki widzę już osoby, które mnie przywitają w tym nowym życiu. No i jego ręce były przywiązane tak do tyłu, do trzonku topora i po prostu przytrzymali go tym toporem pod wodą i utopili. Później wywlekli jego ciało na brzeg i tam zostawili bez pochówku. Lokalni chrześcijanie gdzieś tam pewnie w nocy po cichu zabrali to ciało, a relikwie świętego Saby zostały wysłane do Kapadocji z polecenia i rozkazu Bazyla Wielkiego. Tego Bazyla, który miał być odcinek tydzień temu, ale którego będzie akurat w przyszłym tygodniu. No w sumie i to tyle, tak? I tak został męczennikiem. No i cały ten żywot pokazuje nam też ciekawy wgląd, chociaż krótki dość, w te prześladowania z drugiej strony, te inne, takie barbarzyńskie, bo też tych męczenników było kilkudziesięciu innych. Sawa nie był jedyny, któremu zostało odebrane życie z powodu tego, że nie wyrzekli się wiary w Chrystusa. Powstała też o nim bardzo krótka gra Synaxarion, tam na pół godziny na Steamie można za dosłownie parę groszy sobie kupić. Ja właśnie też zamierzam sobie sprawdzić, co to jest tam. Chyba to studio zrobiło jeszcze dwie gry o dwóch innych świętych. Takie na chwilę. Myślę, że można sobie sprawdzić. Polecam jeszcze w ciemno. No i w sumie jaką naukę można by wyciągnąć z tego żywota świętego Saby, Sawy, Gota Gockiego? To w sumie to, że należy mieć odwagę zarówno w stosunku do swoich, tak jak miał to Saba do ludzi, wśród których mieszkał, jak i do obcych i nam wrogich, jak to miał do żołnierzy, którzy mieli go zabić. Bo czasami przychodzi taki moment, że musimy się przeciwstawić tym, których kochamy, na których nam zależy, więc odwaga musi działać w dwie strony, nie tylko przeciwko zagrożeniom zewnętrznym, ale również przeciwko takim cichym zagrożeniom wewnętrznym, takiemu pogodzeniu się z tym, że zło jest złem i nic z tym nie możemy już zrobić. I tutaj myślę, Sawa naucza nas, że nie, że można się przeciwstawić, można powiedzieć nie, nie będę się wyrzekał, nie będę uznawał, że zło jest złem tylko dlatego, że możecie mnie zabić. Ja wiem swoje i ja mam wiarę i jeżeli mnie zabijecie, to tylko to bardziej potwierdzicie. Więc tutaj Saba zdecydowanie jest świętym męczennikiem odwagi. No i pamiętajmy, jutro, to jest 12 kwietnia, obchodzimy jego wspomnienie, więc można również w naszych modlitwach zwrócić się także do niego.